Dzień dobry, mamy dzisiaj 30 września, piątek, godzina 15:20, a to jest tydzień na GPW. Dzisiaj wyjątkowo będę nagrywał dla Państwa nagranie w piątek. Będzie oczywiście to już dotyczyło przyszłego tygodnia, natomiast nagranie tydzień na giełdach zagranicznych pokaże się w poniedziałek. Dzisiejsze nagranie chciałbym rozpocząć od sprostowania, gdyż w poniedziałkowym webinarze zawierającym analizę techniczną Jastrzębskiej Spółki Węglowej użyłem nieprawdziwego sformułowania odnoszącego się do sytuacji fundamentalnej JSW, niesłusznie używając zwrotu bankructwo, co nie ma poparcia w dostępnych raportach analitycznych, za co chciałbym Państwa i spółkę przeprosić. Miniony tydzień na tyle dużo zmienił nam w obrazie technicznym JSW, w związku z czym jestem w stanie już rozpisać dla Państwa układ krótkoterminowy na tymże walorze. No i z tego powodu, że odczytywałem dla Państwa poniższe sprostowanie, od razu dzisiejsze nagranie chciałbym rozpocząć od analizy technicznej JSW, a potem przejdziemy tradycyjnie do już normalnego podziału, gdzie zaczniemy od indeksów giełdowych i przejdziemy przez poszczególne branże. Jeśli chodzi o Jastrzębską Spółkę Węglową, to na wykresie technicznym można obecnie wyróżnić pięciofalowy układ spadkowy. Nie jest to jakiś mój ulubiony układ spadkowy, w tym fala piąta uległa wydłużeniu, fala druga jest tutaj korektą płaską, czwórka jest korektą dynamiczną, natomiast można tutaj zaobserwować kilka ciekawych rzeczy. Wybiliśmy się dołem z małej formacji trójkąta i osiągnęliśmy bardzo ciekawe poziomy falowe, bo jest to gdzieś lokalna strefa wsparcia, która dobrze by nam wyglądała na miejsce, w którym zaczepilibyśmy linię szyi w formacji RGR. Dodatkowo walor jest dość mocno wyprzedany na RSI z pozytywną dywergencją, dlatego też powyższy układ techniczny ma dwie konotacje, krótkoterminową i długoterminową. W krótkim terminie, jeśli jest to faktycznie piątka spadkowa, to można się spodziewać odreagowania, które być może szłoby w stronę 50 zł, co pozwoliłoby nam ukształtować bardzo ładną, symetryczną formację RGR, być może nawet wyżej w stronę 55 zł, gdzie znajdują się silne opory. Jeśli faktycznie cena w najbliższych dniach będzie reagować na obecnym poziomie i spróbuje tutaj uklepać dno, to takie odreagowanie, które mogłoby trwać kilka tygodni, jest możliwe do osiągnięcia. Natomiast długoterminowe konotacje są takie, że jest to pięciofalowy ruch spadkowy. W związku z powyższym, jeśli widzimy pięciofalowy ruch spadkowy, to powinniśmy go rozpisać albo jako początek zygzaka spadkowego, albo jako początek impulsu. Zważywszy na fakt, że cały ten spektakularny ruch wzrostowy od dołków z 20 roku miał charakter trzech fal, z dużą dozą prawdopodobieństwa można stwierdzić, że rozwija nam się impuls spadkowy, który finalnie powinien przebić covidowy dołek, czyli osiągnąć okolice niższe niż 9 zł. Najlepiej z punktu widzenia takiego książkowego układu technicznego byłaby taka sytuacja, gdybyśmy zobaczyli to odreagowanie do 50 i następnie pojawiłby się silniejszy ruch spadkowy. Natomiast jeśli bieżące poziomy nam, mówiąc tak kolokwialnie, urwą i zaczniemy podążać mocno w dół, to wtedy ten układ będzie należało przerysować na falę pierwszą, drugą, pierwszą, drugą i będziemy świadkiem silnej fali trzeciej w trzeciej, czyli jeśli ta pozytywna dywergencja nam nie zadziała, strefa wsparcia nam padnie, no to w stronę 9 zł będziemy zmierzać już w tym szybszym ruchu. Tutaj warto zwrócić uwagę na notowania węgla, które są oczywiście bardzo trudno dostępne. Posiłkujemy się kontraktami terminowymi, czy to na giełdzie w Rotterdamie, czy też na giełdzie w Anglii. Natomiast co warto zauważyć? Oczywiście każdy z tychże kontraktów ma nieco inny wygląd, natomiast w zależności od tego, którą serię, czy też której giełdzie się przyjrzymy, część kontraktów terminowych zbudowała nam wydłużone fale piąte, a część kontraktów terminowych zbudowała spektakularne trójfalowe ruchy spadkowe. Bez wątpienia można o tych ruchach powiedzieć jedno. Są to ruchy hiperboliczne, a podstawą tych ruchów są okolice 100 dolarów. Czyli te hiperboliczne ruchy, które teraz pozwalają węglowi tradować się po ponad 300 dolarów, w konsekwencji pewnie w dalszej przyszłości wrócą do swojej bazy, bo każdy ruch hiperboliczny w taki oto sposób się rozwija. Natomiast to jest na razie jakaś hipoteza, którą będziemy oczywiście rozważać w przyszłości. Przechodzimy teraz tradycyjnie do analizy poszczególnych naszych indeksów. No i trzeba powiedzieć, że minister Sasin wraz z Windfall Taxem dostatecznie mocno wsparł niedźwiedzie, mówiąc trochę prześmiewczo, na GPW i spowodował kolejne dalsze spektakularne spadki naszego indeksu. Co widzimy? Widzimy, że dynamika spadkowa na naszym rynku stale rośnie, ale proszę pamiętać o tym, że na rynkach zagranicznych tejże dynamiki spadkowej jeszcze nie ma. Indeksy amerykańskie bronią się w okolicach tegorocznego minimum, natomiast indeksy europejskie, mowa głównie o DAX-ie, przełamał ważną strefę wsparcia w rejonie 12 400, natomiast po takim inicjującym silnym ruchu spadkowym konsoliduje się, być może z opcją zretestowania tejże strefy. Tym samym ten główny ruch spadkowy na rynkach zagranicznych jeszcze prawdopodobnie jest przed nami, co przy tak słabym polskim rynku może doskonale nam tutaj tłumaczyć to, że rozwija się fala Trzecia w trzeciej. Absolutnie minimalny target spadków to 1250 na indeksie WIG20 i covidowe dołki. Natomiast patrząc po tym dynamizmie ruchu, a najprawdopodobniej będziemy schodzić znacznie niżej, nawet do okolic 850 punktów. Jeśli chodzi o indeks WIG, tutaj też przebijamy ważne wsparcia, przyspiesza nam ten dynamizm spadków, to jest również ważna informacja. No i jeśli ma być to faktycznie fala pierwsza w drugiej, czyli trzecia w trzeciej, czyli mamy jedynkę, dwójkę, jedynkę, dwójkę i rozpędza nam się trójka w trójce, to szybko powinniśmy dołek z jesieni 2020 roku sforsować i następnie zmierzać w stronę covidowych dołków. Ale co gorsza, szerokie pozostałe indeksy również wskazują nam te dość silne słabości. mWIG ostatnio mocniej się przeceniał. No i tutaj zwłaszcza warto przedstawić SWIG, który przebił ważne wsparcie, dąży do tak naprawdę ostatniego lokalnego wsparcia dla byków, a złamanie tego poziomu i najście na szczyt fali A neguje nam opcję wzrostową dla tegoże ruchu wzrostowego i będzie to oznaczało potężne, negatywne, prawdopodobnie długoterminowe konsekwencje dla SWIG-u, gdyż otworzy nam drogę do dołków z 2009 roku, czyli 6000 punktów. Przechodząc do oceny poszczególnych sektorów, zaczynamy jak zwykle od finansówki. Tutaj jak zwykle od moim zdaniem spółki, która wygląda ciekawie, jest to Xtep. Tutaj cały czas uważam, że mamy szansę na budowę konsolidacji formacji trójkąta. Po prostu najprawdopodobniej kształtujemy falę C. Są silne wsparcia, jak ta dwusetka, są także lokalne strefy wsparć, więc na razie ten trójkąt nam się trzyma. Jeśli zejdziemy poniżej 17,88, to sytuacja będzie wyglądać wtedy nieciekawie. Natomiast trójkąt się trzyma, po jego zakończeniu opcja wzrostu w stronę 31 zł cały czas jest możliwa. Natomiast reszta spółek wygląda znacznie gorzej. Szeroki indeks WIG Banki wyłamał się dołem z formacji trójkąta. No i tutaj możemy rozpoczynać jakąś większą tendencję spadkową. No i taki obraz też jest widoczny na poszczególnych przedstawicielach tego ruchu. PZU po odcięciu dywidendy, kolejne silne ruchy spadkowe, no i praktycznie błyskawicznie osiągnęliśmy wskazywany przeze mnie poziom 22 zł, natomiast najprawdopodobniej na tych 22 zł dopiero zakończymy nam falę trzecią. Po jakiejś krótkiej konsolidacji i czwórce będziemy pewnie zmierzać niżej, może nawet w rejon 20 zł. Jeśli chodzi o PKO BP i PKO SA, oba te podmioty poprawiły lokalne dołki, no tutaj mamy dwa scenariusze. Albo rozpoczyna nam się cała pięciofalowa formacja spadkowa, która zbuduje większą piątkę, albo mamy do czynienia z pędzącymi trójkątami, z których finalnie również te indeksy się będą dalej przeceniać. Zobaczymy, co pokaże dalej cena, natomiast oczywiście są to w średnim, długim terminie warianty podażowe. To samo dotyczy PKO SA. Jeśli chodzi o Bank Millennium, tutaj wybiliśmy się dołem z formacji trójkąta i również rozpoczynamy kolejny ruch spadkowy. Zaraz tegoroczne minima powinny być poprawione i otworzymy sobie drogę do okolic 2,50. Jeśli chodzi o mBank, to też piękny trójfalowy ruch wzrostowy.
Była to opcja na kształtowanie korekt płaskich. Finalnie zbudowaliśmy pewnie wzrostowego zygzaka, bądź też korektę złożoną, no ale po zakończeniu czwórki załamał się ten ruch wzrostowy, no i tym samym znowu tegoroczne minima stoją otworem. Analogiczny układ zresztą na Aliorze, który już te minima osiągnął. Boś Bank po wybiciu się dołem z formacji trójkąta, te ruchy Państwu pokazałem, rozpoczął piątkę spadkową, która pewnie zmierza gdzieś na 4,70. Z kolei ING wybił się dołem z formacji trójkąta, no i wygląda na to, że tutaj mamy jedynkę, dwójkę, no i rozpoczynamy kolejny ruch spadkowy w stronę 110. Nawet dotychczasowy lider wzrostów tego sektora handlowy wypada ostatnio gorzej. W jego przypadku akurat te rozwiązania windfall taxowe skutkowały kilkunasto, bodajże 11% przeceną, możliwą przeceną, jeśli oczywiście one miały być zaakceptowane, natomiast na dłuższym interwale czasowym wsparcia cały czas trzymają. Na razie ja tu widzę klasyczną formację trójkąta z opcją wzrostu wyżej, nawet w stronę 90 zł. Nie ma tutaj trójkąta eliotowskiego, znaczy na razie jeśli chodzi o trójkąt eliotowski, to jest po prostu fala A, fala B, czyli dopiero początek całej struktury. Jeśli chodzi o Kruka, tutaj kształtujemy formację trójkąta, tylko że ta fala E absolutnie nie ma tutaj siły na wzrosty. Dlatego też niewykluczone, że fala E była bardzo krótka i zakończyła się tym lekkim odbiciem i tym samym już rozpoczynamy ruch zmierzający w stronę 130 zł. Kolejny sektor, technologia. Zaczynamy od CD Projektu, no i w tym przypadku kolejny sukces komercyjny serialu Netflixowskiego, opartego oczywiście na grze Cyberpunk 2077, był zarzewiem tego short squeeze'u na CD Projekcie. No i tutaj są takie dwa scenariusze. Po pierwsze, jakby to, czego pożądałem na rynku, czyli udało nam się wydłużyć tą korektę. Ja wprawdzie podejrzewałem, że być może będziemy ją wydłużać w formacji trójkąta, zamiast tego mamy korektę, nieregularną korektę płaską, wydłużoną nieregularną korektę płaską, gwoli ścisłości. Ona cały czas pasuje do fali B, więc spadkowa fala C przed nami. Natomiast oczywiście na razie jest on mało na kształt trójfalowy, więc należałoby powiedzieć, że jest to korekta typu WXY, natomiast opcja do jakichś lokalnych wzrostów cały czas jest, bo mamy przełamaną linię szyi odwróconej formacji głowy z ramionami i zawsze ten ruch można rozpisać jako 1, 2, 3, 4 z piątą falą do góry. To jest krótki termin, bo w długim 45-46 zł na horyzoncie. Playway najprawdopodobniej zakończył falę, małą falę drugą w pięciofalowym ruchu spadkowym, który zbuduje pierwszą nam nogę zygzaka spadkowego. Tutaj ten zakres spadków 140 zł cały czas na horyzoncie, natomiast Town Square Games wydłuża nam ładnie tą formację trójkąta, prawdopodobnie uklepał lokalne dno kształtujące falę D i tym samym mamy opcję jeszcze na odreagowanie może do 104, może do 105 zł, co zakończyłoby nasz ruch korekcyjny, konsolidujący się. Na chwilę Państwu stracę podgląd.
Dobrze, już wracam do AmiBrokera. Miałem po prostu komunikaty w Teamsach, na których nagrywam. Chciałem zobaczyć, czy to jest jakiś problem z siecią, jakieś problemy techniczne, czy też nie. To też po tym odreagowaniu, zakończeniu konsolidacji, kolejna noga przeceny poniżej 70 zł. I to jest świetny przykład, gdy budujemy hiperbolę wzrostową, że zazwyczaj po pęknięciu pewnej manii spekulacyjnej, pewnego FOMO, które buduje ten ruch wzrostowy, wracamy do początku hiperboli, często znosząc 90% z tego ruchu. 11 bit, tutaj cały czas nierozstrzygnięte, czy uda nam się wybić górą 580 i pójść na 700, czy przybijemy 470 i spadniemy na 350. Cały czas czekamy na rozstrzygnięcie tego ruchu. Natomiast nieciekawie wyglądała w ostatnich dniach sytuacja na Allegro, bo silne tąpnięcie po wynikach. No i tutaj dwa scenariusze, które przedstawiałem Państwu w atrakcji dnia. Albo zakończyliśmy już ruch spadkowy, w sensie ruch konsolidacyjny, przepraszam, zakończyliśmy ruch konsolidacyjny trójkąta. No i rozpoczynamy impuls, który pewnie gdzieś będzie zmierzał w stronę tych 15 zł, o czym mówiłem już Państwu wiele tygodni temu, gdy finalizowaliśmy falę B w pędzącym trójkącie. Natomiast zaczynam się zastanawiać, czy ten scenariusz alternatywny, który wykreśliłem w atrakcji dnia, nie jest jednak tutaj scenariuszem wiodącym, że po tym silnym ruchu to jest piękne miejsce na finalizację fali D i jeszcze odreagowanie na gdzieś 26. No to byłoby zdecydowanie, byłaby to ładniejsza struktura korekcyjna. No i oczywiście tutaj tym punktem rozstrzygającym jest to, czy dołek fali B będzie obroniony, czy też nie. Jeśli zostanie przełamany, to oznaczenia niebieskie są właściwe. Jeśli będzie on obroniony, no to wtedy idziemy tym segmentem różowym. Na live czacie Comarchu czy też Asseco tutaj niewiele nowego się działo. Na Asseco mamy dalszą słabość, zaraz będziemy testować silne wsparcia. No i przypominam, zasięg RGR-ki i tego zygzaka spadkowego to rejon 46 zł. Jeśli chodzi o wirtualną, tutaj przebijamy tą lokalną linię szyi formacji RGR, no i możemy rozpoczynać spadkową falę trzecią, minimalny zasięg przeceny 76. Mnóstwo z tych analiz, które Państwu przedstawiam, są bearishowe, są niedźwiedzie, no ale mamy po prostu bardzo agresywną, zaawansowaną bessę na naszym parkiecie i nie ma się czemu dziwić, że tak to właśnie wygląda. Pozytywnie wygląda Creepy Jar cały czas. Mamy tutaj reakcję we wskazywanym przeze mnie poziomie wsparcia, no i tu jest cały czas opcja do silniejszych wzrostów, no ale oczywiście trzeba się uporać z tymi silnymi oporami, 680 zł, jak zostanie przełamane, to otworzymy sobie drogę do 1000 zł. Energetyka trapiona problemami, tutaj oczywiście znowu windfall tax i cały kryzys energetyczny w tle, różne kapy na ceny prądu i tak dalej, i tak dalej. Natomiast co trzeba powiedzieć o energetyce? Po pierwsze, rozjechały nam się scenariusze techniczne na każdym z walorów. Natomiast po drugie, na PGE widzimy tutaj pięciofalowy ruch spadkowy.
Po takim ruchu powinno nastąpić co najmniej odreagowanie. Mamy lokalne wsparcie, mamy pozytywną dywergencję na RSI, być może uda się odreagować w stronę nawet 9 zł. Natomiast niewykluczone, że to jest trójfalowy ruch spadkowy, który będzie pogłębiony. W przypadku Tauronu najprawdopodobniej zaraz będziemy przerysowywać go do podobnych jakichś wariantów falowych, być może jakiejś podwójnej korekty wzrostowej, bo dołek 1,98 prawdopodobnie zaraz będzie przełamany i ten scenariusz formacji trójkąta tutaj najprawdopodobniej wkrótce ulegnie załamaniu. Jeśli chodzi o Enea, ona ten poziom przełamała i tutaj jedyna bycza opcja tak naprawdę to określenie czy wyznaczenie głębszego poziomu na koniec fali C. Natomiast na razie trzeba powiedzieć, że jest to trójfalowy ruch wzrostowy, po którym następuje ruch spadkowy, który na razie ma trzy fale, natomiast jak ta dynamika nam wzrośnie, on będzie miał wtedy prawdopodobnie charakter impulsu. Więc wszystko wskazuje na to, że pomysły rządowe na razie wygląda na to, że negują te układy pozytywne na tych spółkach, no i dopóki pewnie nie zobaczymy jakichś szczegółów rozwiązań finansowania kapów na cenę prądu, to możemy zobaczyć kontynuację tejże słabości. W przypadku Polenergii z kolei cały czas układ wygląda pozytywnie, bo po zakończeniu fali czwartej nie udało się przełamać dołków tejże fali. Ostatnio zacząłem się zastanawiać, czy przypadkiem nie mamy tu jednak formacji trójkąta, która zbudowała czwórkę. W związku z tym ja uważam, że 120 bądź nawet 150 zł cały czas są w zasięgu i to jest jedna ciekawa spółka na razie w przypadku energetyków, no plus oczywiście PGE na to krótkoterminowe odreagowanie. PKN Orlen, zasięg tejże przeceny, tejże struktury, którą Państwu pokazywałem, to jest przecena w stronę 40 zł. No i taka sugestia, oczywiście zobaczymy, czy to będzie właściwy scenariusz za kilka tygodni czy miesięcy, czy przypadkiem nie kształtuje nam się fala B w jakiejś potężnej, wieloletniej formacji trójkąta. Przedstawiałem ostatnio również pozytywną analizę dla PGNiG-u. Ja mam świadomość oczywiście tego, że PGNiG zostanie wcielony za jakiś okres czasu do PKN-a i tak jak Lotos zniknie z giełdy, natomiast na razie oceniając samą tą strukturę, jest to struktura trójfalowa korekcyjna, jest pozytywna dywergencja i jest silne wsparcie. To też, jeśli ten poziom zostanie obroniony, te dołki 4,60 będą trzymać, to niewykluczone, że wrócimy gdzieś na te 7 zł, czy nawet wyżej. W przypadku telekomunikacji tutaj widzimy kontynuację słabości, cyfrowy Polsat dalej mocno się sypie, więc po zakończeniu formacji trójkąta mamy 1, 2, no i najprawdopodobniej dalsze 1, 2 i ten ruch dynamiczny to jest chyba trójka w trójce, a 17,20 nie powstrzymało nam przeceny, ona jest kontynuowana. Fakt, mamy tutaj pozytywną dywergencję, tylko że ta pozytywna dywergencja może przybrać, jakby ona będzie i tak ukształtowana przy jeszcze dotkliwych dalszych spadkach, więc jak to wsparcie nie wytrzymało, no to patrzymy na gdzieś 12,50 jako kolejne miejsce. Z kolei Orange, tutaj oczywiście są znacznie większe zasięgi, bo cały czas uważam, że historyczne minima na horyzoncie, no i ten impuls spadkowy może zmierzać w stronę 3 zł. Jeśli chodzi o budowlankę, Torpol zakończył nam trójfalowe odreagowanie, większość luki bessy została domknięta. No i tu jest pytanie, czy przypadkiem po jedynce, dwójce nie zacznie się rozwijać spadkowa fala trzecia. Trakcja, tu mamy tą cenę złoty 70 z potencjalnego wezwania, więc na razie po prostu trakcja będzie prawdopodobnie handlowała się po tych okolicach, więc ten scenariusz techniczny, być może jeśli zmieniłyby się fundamenty, to zmieniłby się również ten scenariusz techniczny, mógłby zostać zrealizowany, natomiast na razie oczywiście ze względu na te potencjalne bodajże wezwanie, jeśli dobrze pamiętam, czy opcję na wezwanie, te 1,70 jest na horyzoncie. Na Budimexie zbudowaliśmy spadkową falę pierwszą klinem. Na chwilę obecną raczej nam to przypomina jakąś konsolidację, czyli być może wyżej, być może 240, koniec dwójki. No i wtedy najprawdopodobniej niedźwiedzie tą strefę wsparcia, potężną strefę wsparcia w rejonie 200 zł mogłyby retestować, a Airbud po wybiciu się dołem z formacji trójkąta, które pokazywałem Państwu bez wytchnienia przez całe wakacje, no schodzimy mocno w dół, jesteśmy gdzieś po 20 już 3 zł, 23,50. No i ten ruch spadkowy może być kontynuowany do podstawy tej hiperboli, a także oczywiście do dolnego ograniczenia kanału spadkowego. W przypadku chemii Ciech po raz kolejny powrócił do dolnego ograniczenia tego klina. Tu oczywiście formacje klina cały czas mają zastosowanie, ale również może być to sekwencja fal pierwszych i drugich. To też fala trzecia w trzeciej jest cały czas możliwa. Trudno na razie wyrokować. Price action nam pokaże, który ze scenariuszów jest rozgrywany. Ta korekta jest trochę krótka na falę drugą, więc myślę, że tutaj coś innego jest grane. Jeśli chodzi o azoty, mamy ładny pięciofalowy swing w dół, mamy korektę w ramach fali B, a być może ta korekta będzie dalej kontynuowana, bo tu może być na przykład formacja trójkąta. Oczywiście mogła być już tu zakończona fala B i kolejna jedynka, dwójka, natomiast w każdym bądź razie no, zasięgi przeceny znowu wypadają nam niżej. Idziemy dalej, deweloperka. Tutaj przypomnę ten układ wzrostowy, który zakończył się na Deweli, który Państwu pokazywałem. Nowe minima zostały ustanowione. Na Dom Development mam hipotezę finalizacji formacji trójkąta 70 zł na horyzoncie. Natomiast na Echo jest tu możliwość krótkoterminowego odreagowania. Mamy wzrostową falę A, trójfalową korektę płaską w ramach fali B, odwróconą formację głowy z ramionami, odreagowanie w ramach 3,80 cały czas jest możliwe. Jeśli chodzi o ochronę zdrowia, dwie spółki, które ostatnio cały czas Państwu pokazuję. Neuka, wybiliśmy się dołem z formacji trójkąta, jedynka i chyba dwójka już za nami, więc przed nami 3, 4, 5 i przynajmniej równość fal na horyzoncie. No i Biomet Lublin również po zakończeniu jedynki buduje nam tutaj trójfalowy swing spadkowy do 4, do okolic 4 zł. No prawie wszystkie analizy są tutaj na jakieś grubsze spadki, no ale tak jak Państwu mówiłem, po prostu rynek jest w dość silnej bessie, dość silnej tendencji spadkowej, więc no trudno oczekiwać aby większość walorów zachowywała się pozytywnie. KGHM pomimo jakichś większych ruchów na miedzi zachowuje się niesamowicie spokojnie, stabilnie, tu praktycznie zmienność na nim spadła, natomiast w długim terminie przypomnę oczywiście to 50 parę złotych na horyzoncie. Jeśli chodzi o Eurocash, brakuje mi ruchu wzrostowego, brakuje mi odpowiedniego price action, dlatego dzisiaj opublikowałem atrakcję dnia, w której zmieniłem oznaczenia, czy wróciłem do tego scenariusza alternatywnego. Piękna formacja trójkąta mogła się zakończyć i wygląda na to, że lada moment możemy przebić dolne ramię trójkąta, złamiemy dołek fali D 9,70 i otworzymy sobie drogę gdzieś nawet do 7 zł. Tak jak Neuka przestała nam wspierać tą tendencję wzrostową, a to była jedna z ostatnich spółek, to podobnie wygląda sytuacja na Eurocashu, na Dino, na Automotive. No widzimy, że ta bessa idzie coraz szerszym kręgiem. Wywołałem Dino, bo Dino tutaj broniło ważnego wsparcia, ale schodzimy coraz niżej. No i mam wrażenie, że zaraz ten dołek 287 zostanie sforsowany i tym samym zanegujemy opcję pięciofalowego impulsu wzrostowego. To będzie oznaczało pewnie głębsze zejście. Oczywiście zawsze pojawia się jeszcze jakaś alternatywa, że być może ten trójkąt się wydłuża w czasie. Natomiast jak przyjrzymy się choćby temu długoterminowemu obrazowi, to dobrze to wygląda na 5 fal spadkowych, no i potem klasyczny ruch trójfalowy ściągający kolejnych 40%. Wydaje mi się, że zaraz ten kluczowy poziom zostanie przełamany, no i nie wygląda to po prostu dobrze. LPP zaczyna się rozpędzać, szybka fala druga za nami, piękny ruch korekcyjny, no i atakujemy lokalne dołki 5500, 4000, to kolejne targety dla tego waloru. Na GPW pokazywałem Państwu opcję, schodzimy na niższe spółki, mWIG40, pokazywałem Państwu opcję klina kończącego. Ta opcja cały czas się trzyma, natomiast musimy tu zobaczyć jakiś pozytywny price action, który wyciągnąłby cenę w rejon 40 zł. Jeśli chodzi o CCC, cały czas mam tutaj negatywne układy falowe z potencjalną kontynuacją przeceny. Jeśli chodzi o Famur, tu z kolei cały czas układy są pozytywne. Jeden z niewielu walorów, tak jak XTB choćby, czy Creepy Jar, gdzie te układy wyglądają dobrze, jak Polenergia, czy obecnie również PGE. Mamy tutaj atak górnego ramienia trójkąta i opcję wyjście górą nawet do okolic 4,50, 4,60. Na razie ten układ również wygląda dość solidnie i się przede wszystkim trzyma. Intercars zakończył wielomiesięczną formację głowy z ramionami, zakończył pierwszą, drugą falę, atakuje linię szyi. Jak linia szyi pęknie, idziemy na 200 zł. Podobnie oczywiście druga spółka Automotive, Auto Partners. Tu też ten price action nie wygląda zbyt dobrze. Wygląda, że znowu schodzimy na test 11 zł i linii szyi i przebicie tego poziomu znowu nam może otworzyć drogę do dalszej do dalszej przeceny. Jeśli chodzi o kernel, kontynuujemy ruch spadkowy, za moment będą atakowane tegoroczne minima. No i przypomnę Państwu układ długoterminowy na kernelu. Fala A, fala B, no i widzimy pięciofalowy ruch spadkowy. Jedynka, dwójka, trójka, czwórka i budujemy falę piątą. No i tak jak kończyła nam się fala A dywergencją, pozytywną dywergencją, tak prawdopodobnie taką dywergencją zakończy się kolejna piątka. Moim zdaniem gdzieś w rejonie 14,80, 13,50 jest szansa na większe odreagowanie na kernelu. PKP Cargo mocno się tutaj sypie, wracamy do tegorocznych minimów, do tegorocznego wsparcia. Niewykluczone, że cały ten ruch od 20 na PKP Cargo to jest formacja trójkąta A, B, C. Teraz wypadałoby na falę D i E. Jeśli faktycznie to wsparcie nam zatrzyma przecenę i zobaczymy jakieś odreagowanie choćby w stronę 12 zł, to ta formacja trójkąta zostanie wtedy potwierdzona, no ale oczywiście ona również wskazuje all time low. Bogdanka przełamała ważne wsparcie 36 zł, no i wygląda na to, że ta formacja wzrostowa, którą Państwu określiłem, jest negowana, no i tutaj po prostu możliwość kontynuacji przeceny przed nami. I z ostatnich spółek to jest Bumech, którą Państwu pokazywałem. Pokazywałem Państwu odwróconą formację głowy z ramionami na Bumechu. Pękłe nam wsparcie, linia szyi, pękła, przepraszam, linia trendu wzrostowego, pękła nam linia szyi, mamy jedynkę, dwójkę, no i w tym ruchu spadkowym gdzieś na te 36 zł co najmniej powinniśmy zmierzać. A przypominam, że na Bumechu mamy wydłużoną falę piątą, więc 36 zł to jest jeden target, natomiast kolejne targety to 28 czy nawet 24 zł. Jeśli chodzi o SWIG, to ostatni sektor przed Państwem. Tu jak zwykle będę mieć mniej spółek, bo ze względu na gwałtowne ruchy na głównych klasach aktywów, na dużych walorach, no to na SWIG-u mamy tutaj, przynajmniej moja uwaga na SWIG-u nie jest tak skupiona, zazwyczaj zwiększam te zainteresowanie SWIG-iem, gdy po prostu na rynku jest spokojnie, ale mamy Stal Export z opcją jakiegoś odreagowania. Finalizację tego klina już Państwu pokazywałem przez kilka tygodni. Z kolei na Asbisie możemy rozpoczynać kolejną nogę spadkową i tutaj ciekawie zwłaszcza wygląda analiza w długim terminie, jak ściągniemy sobie wykres, jak odpalimy sobie wykres w skali arytmetycznej, mamy hiperbolę wzrostową, no i powinniśmy wracać do tej hiperboli, do podstawy hiperboli. Zazwyczaj po hiperboli powinniśmy zobaczyć ruch korekcyjny sięgający 80-90% poprzedzającego ruchu. To też Asbis może się przeceniać do okolic 5,50 czy nawet 3 zł. Astarta, formacja trójkąta, którą Państwu ostatnio pokazałem, wydaje się być słuszna. No i teraz mamy test dolnego ramienia trójkąta. Jak pęknie to dolne ramię, a następnie dołki fali D i B, no to ten ruch spadkowy zostanie tutaj definitywnie potwierdzony. Na dzisiaj w tygodniu na GPW to wszystko, tak jak Państwu mówiłem, w przyszłym tygodniu w poniedziałek tylko tydzień na giełdach zagranicznych, a z mojej strony dzisiaj to wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia.